Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj wspólnie przeglądniemy i przyjrzymy się najnowszej gazetce Kauflanda. Gazetce Kauflanda datowanej, słuchajcie, od 15 stycznia 2025 roku, czyli od czwartku. Film wypuszczam w czwartek, więc od dzisiaj, tak dokładnie, tak, rzecz ujmując. I co? Ciekawa gazetka, będą m.in. ciuchy, będzie bardzo fajna kurtka, dobrze wyceniona Parkside'a, będą spodnie, będzie taki bezrękawnik, będzie też taka firmy Cat torba na ramię, czy po prostu saszetka biodrowa, to też się czasami przydaje. Przechodząc do sprzętów, narzędzi marki Parkside, będzie piła ukośnica, ta, która była w Lidlu, to zwracam na to uwagę. Będą nakolanniki, będzie urządzenie do mierzenia tej wilgotności między innymi. I to, co ja zwróciłem uwagę, bardzo interesujący skrobak elektryczny oraz wiele, wiele innych narzędzi. Zanim zaczniemy, zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, czyli kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem. Pozwala mi to rozwijać kanał. Film dociera do szerszego grona odbiorców. No YouTube to jakoś tam po prostu pozycjonuje ten film i tak dalej, i tak dalej. Już w szczegóły techniczne nie wchodzę, bo się zupełnie na tym nie znam. I zaczynamy od ciuchów. Mamy hit gazetki. Hitem gazetki jest bez wątpienia kurtka. Marka Parkside, seria Performance. Powinna być mocniejsza, lepsza i tak dalej, i tak dalej. No różnie z tym bywa oczywiście, ale generalnie seria Performance. Kurtka z odblaskami, wyceniona, słuchajcie, na 59,99, ale tylko z kartą Kaufland. Zwracam na to uwagę, rozmiary 48, 62. Myślę, że dosyć duży przekrój. Dosyć to ciekawie wygląda. Mamy spodnie robocze z odblaskami, również rozmiary 48, 54 i również ta sama cena, tylko tym razem nie musimy mieć karty Kaufland, 59,99. Bokserki, podkoszulki, takie rzeczy, no widzicie Państwo, bokserki 3 pary za niespełna 30 zł bez grosza, podkoszulek męski, no złośliwi mówią, że taka żonobijka, podobno się to nazywa, uśmiechając się, dwie sztuki za 17,99. Mamy podkoszulek męski z okrągłym dekoltem za 29,99. Tutaj w tym wypadku rozmiary od M do XL. Pojawiają się również kalesony. Sklepy przyzwyczaiły nas do odzieży termoaktywnej. Tym razem nazywamy rzeczy po imieniu, no i jest to troszkę coś innego zdecydowanie, no trzeba tutaj przyznać rację. Kalesony męskie 19,99. No jeszcze jest zimno, zima w pełni, no marzniemy, więc jak znalazł.
Idziemy dalej. Mamy damski sweter termiczny z polarem. Sweter termiczny 29,99. Mamy t-shirty, dwie sztuki t-shirtów za 27,99. Mamy kurtkę roboczą, troszkę inną niż ta Performance, zdecydowanie inna. Ta jest taka ocieplona z ciepłym podszyciem, rozmiary od M do XL i z kartą Kaufland wyceniona również na 59,99. Idziemy tak niestandardowo w dół. Mamy koszulkę termiczną 24,99. Mamy sweter męski, no bo skoro był i damski, no to męski też. Męski kosztuje 10 zł więcej, 39,99. Skarpety sobie może pominiemy. Mamy natomiast buty robocze, klasa bezpieczeństwa S1P, rozmiary od 42 do 46 i te buty robocze 79,99, taka jest ich cena. Pójdziemy nieco w górę, mamy bezrękawnik, kamizelka męska, wyceniona z kartą Kaufland na 39,99 oraz mamy polar, no brakowało kurtki polarowej w tym zestawieniu, z kartą Kaufland 39,99. I na końcu tej strony mamy z firmy CAT, mamy torbę na ramię za 29,99 bądź saszetkę biodrową za 24,99. I tak, no niektórzy się śmieją z tej torby na ramię, jak widzą mężczyznę, zwłaszcza takiego postawnego. Natomiast naprawdę jest to wygodna rzecz, schować telefon, portfel i tak dalej, i tak dalej. Wymiary tej torby na ramię 23 na 17, 17 na 4 cm. Saszetka ma mniejsze wymiary 13 na 26 na 6 cm. Może nie mniejsze, tylko zupełnie inaczej jest ułożona. Także daję pod rozwagę. I przechodzimy, Szanowni Państwo, do narzędzi, to co tygryski lubią najbardziej. Mamy ukośnicę. Tutaj się nazywa to pilarka ukosowa z kartą Kaufland 279 zł. I powiem Państwu, że w ostatnim filmie odnośnie Lidla referowałem właśnie tą pilarkę. Tam była w tej samej cenie, czyli w Lidlu również za tą samą cenę. Ci, co nie oglądali, długość cięcia maksymalnie 120 mm. Prawdopodobnie nie ma tutaj tych regulacji wysunięcia cięcia, czyli możemy po prostu dany materiał, gdybyśmy cięli, nie ma możliwości przysunąć ostrza tej tarczy do siebie bądź od siebie. Ma to istotne znaczenie w pewnych zadaniach. Moc 1500 W, wysokość cięcia maksymalnie 60 mm, 35 mm, natomiast przy 45 stopniach, no bo oczywiście możemy tutaj ciąć pod kątem. Do czego się nadaje? No myślę, że wszyscy wiemy, ale napisano, wyjaśniono w Kauflandzie, że do precyzyjnego cięcia drewna i tworzyw sztucznych. Tarcza tnąca ma średnicę 21 mm, czyli tak jak już mówiłem kiedyś, z tych zdecydowanie większych. Jest też tu laser zwiększający taką precyzję cięcia. Także całość wyceniona z kartą Kaufland, powtarzam, na 279 zł. Obok zaś mamy, słuchajcie, wózek transportowy, taki dosyć spory. Wyceniono ten wózek, zacznę od ceny 149 zł. Mówię spory, ponieważ wymiary po rozłożeniu to 109 na 45 na 60. Może nie przesadnie spory, tak się może zasugerowałem za bardzo tutaj tym zdjęciem. Natomiast co ciekawe, są trzy kółka zamontowane na stronie i dzięki temu no, łatwo się tu, staram się zbliżyć, transportuję na jakieś schody, nie schody, jakieś stopnie przede wszystkim. Bardzo będzie to wygodne. Nośność tego wózka to 150 kg, czyli mi się wydaje, że no tak jak powinno generalnie być, zwłaszcza w tym przedziale cenowym. Idziemy nieco w dół, mamy śruby, różne rodzaje, opakowanie wyceniono na 14,99 i mamy urządzenie pomiarowe, higrometr lub wielofunkcyjny detektor. Bardzo dobrze wyceniono tutaj te urządzenia, 29,99. Chcemy przykładowo wilgotność danego materiału, widzimy te szpikulce, wtedy jak znalazł niespełna 30 zł. Natomiast mamy szpachelki różne rodzaje i tutaj podzielono je na różne zestawy. Generalnie każdy zestaw wyceniono na 19,99 i mamy albo taką jedną dużą za tą cenę, mamy albo dwie sztuki nieco większe, albo takich mniejszych, różnych cztery sztuki za wspomniane 19,99. Mamy żelowe ochraniacze na kolana, rozmiary S bądź L za 29,99. Jeżeli chodzi o te żelowe ochraniacze, myślę, że w porządku, jak najbardziej. No, w takich różnych pracach, gdzie po prostu no, szkoda naszych kolan po prostu, no, jak znalazł i są niezbędne, cena dobra, 29,99. Idziemy w prawą stronę. Mamy zestaw narzędzi do układania laminatu 39,99. Zestaw ten składa się, zwracam Państwa uwagę, z 65 elementów. Natomiast z 5 elementów składa się zestaw do tapetowania, wyceniony na 19,99. Dosyć skromny zestaw, no ale ta cena też nie jest jakaś przesadnie wysoka. Widzimy i mieszadło, i wałek, i jakieś nożyczki, i jakiś pędzel taki.
Dobra, idziemy w prawą stronę, tu będzie troszkę więcej elektronarzędzi, ale zaczynamy nie od elektronarzędzia, zaczynamy od gilotyny do laminatu. Gilotyna wyceniona na 69,99 do precyzyjnego, szybkiego i cichego przycinania do wszystkich rodzajów laminatów. Wymiary 58 cm na 20,3 na 14, cena 69,99. Mamy pistolet do farb zasilany z gniazdka elektrycznego 450 W, pojemność zbiornika bardzo ważne, 1200 ml, trzy regulowane wersje rozpylania. Z kartą Kaufland wyceniono ten pistolet do farb na 99 zł i 99 groszy, niespełna 100 zł. Technika niskociśnieniowa, delikatne i równomierne nakładanie farby. I tutaj zwracam się z prośbą do Państwa, na pewno korzystaliście z podobnych urządzeń, a być może i tego. Napiszcie, jak się to sprawdza i czy brać to w ogóle pod uwagę. No, przede mną na wiosnę malowanie, no ja chciałbym się dowiedzieć i myślę, że też grono z Państwa też chętnie by takich rad posłuchało. Także piszcie śmiało. Idziemy na dół, mamy składaną drabinę dwustopniową 79,99, taka plastikowa, zielona, Parkside, jakiś się szczególnie niczym nie wyróżnia. Ale zatrzymam się tu w tym momencie, ponieważ słuchajcie, mamy Parkside'a skrobak elektryczny. Skrobak elektryczny, wyceniono go na 99 zł. Pozwolę sobie pokazać, jak on dokładnie wygląda. Marka Parkside, zasilany z gniazdka elektrycznego do usuwania warstw zalegających na powierzchniach, kąt nachylenia 30 stopni, długość skoku 2,2 mm, głębokość skrobania od 0 do 2 mm, 99,99, niespełna 100 zł. I cóż takiego jest w nim specjalnego? No, zwróciłem uwagę i tutaj wiem, że referujemy wspólnie, omawiamy gazetkę Kauflanda, natomiast zerknąłem na stronę Lidla, gdzie również jest dostępny, 250 watów, waga kilo 39. Opinie dobre, chociaż bardzo mało tych opinii, bo zaledwie 3. Na przykład jedna z opinii, gorąco polecam, doskonały, świetny produkt, spełnia swoje zadanie. Mniej więcej taki wydźwięk mają. No zwracam uwagę, że tylko 3, więc do końca miarodajne nie są. Natomiast ciekawe urządzenie, tak schowane w tej gazetce, ulokowane, takie skromne. Natomiast być może faktycznie tutaj taki skrobak zamiast wersji czy akumulatorowej, czy po prostu ręcznie, zamiast ręcznie się męczyć, Zasilany z gniazdka elektrycznego zdecydowanie lepiej by się po prostu nadawał. Zwracam na to Państwa uwagę. Ciekawe urządzenie, bardzo mi się spodobało, powiem Państwu, i zastanawiam się poważnie nad jego zakupem. Idziemy na dół, mamy białą farbę Parkside'a, 11 litrów farby, 11 za 59,99. Mamy lampę ręczną LED z funkcją powerbanku, 49,99 jej cena, pojemność 800 mAh, jeżeli chodzi o powerbank, 6 trybów pracy, moc 3 razy 2 W boczne i 3 razy 0,5 W. Idziemy na dół, żeby zostawić sobie te hity gazetki na później. Mamy silikon sanitarny lub masę uszczelniającą 14,99, pojemność 310 ml. Mamy zestaw wałków za 9,99. Mamy ten patek z kleju uniwersalny, dobra cena 7,99, odporny na wysokie temperatury, napisano tu wyraźnie. I mamy kolejny hit gazetki. Tym razem hitem gazetki jest wiertarko-wkrętarka Parkside Performance, czarna seria zasilana z tych mniejszych baterii 12V, na to zwracam uwagę. Zdejmowany tutaj to ten trzonek, wrzeciono czy kowadełko, zależy jak to różnie nazywaliśmy w tych filmach, bez baterii, bez ładowarki. Zwracam na to uwagę i cena tego sprzętu, tej wiertarko-wkrętarki to niespełna 100 zł, dokładnie 99,99. Idealna do wiercenia, wkręcania i wkręcania w drewnie, metalu, tworzywach sztucznych, automatyczne blokowanie wrzeciona, antypoślizgowy uchwyt w praktycznej torbie do przechowywania, zakres mocowania uchwytu wiercenia 0,8 do 10 mm. Niespełna 100 zł, czarna seria Performance daje pod rozwagę. Ostatnim sprzętem natomiast jest regał metalowy ocynkowany, 5 półek, 69,99. Wymiary to standardowe 90 na 40 na 180, a maksymalne obciążenie półki to aż 175 kg, co w tym przedziale cenowym jest wartością bardzo wysoką. Także to tyle. Jest tych sprzętów, powiem Państwu, tradycyjnie Kaufland pochował, ukrył je bardzo dobrze, tak bym to powiedział, a mówiąc tak poważnie, po prostu nie widać ich, są upchane zaledwie na właściwie dwóch stronach, bo ciuchów tutaj nie liczę. No naprawdę mi się spodobał, zwłaszcza ten skrobak elektryczny.
Wkrętarki już mam. No i zwracam jeszcze uwagę, to co prosiłem, żebyście pisali w komentarzach, jakie macie doświadczenia z tym pistoletem do farb. No tutaj też śmiało piszcie, no bo też dobra cena 100 zł, czy warto, niespełna 100 zł, czy warto o tym myśleć. Dobra, tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.